Rattle the cage, try to take it. We got a battle to rage, just you and me now. Get into the pain, there's no way out, there's no way out, there's no way out.
Gdzie ty tam jest? Leżeć. Wstawaj, wstawaj, jak się czujesz? Trochę oberwałaś, widzę.
Yeah, huh?
Myślałem, że mogę cię tu jakoś podleczyć, ale widzę, że raczej nie. Nie w ten sposób, ale szybko się regenerujesz. Ale ciekaw jestem, jak to można zrobić. Tak na przyszłość. Atutów nie masz. Odległość. Hmm. Zmień ustawienie. No dobra, dobra, jest dobrze, tylko że, no nie wiem, leczyć cię w tej chwili chyba nie mogę. Bo że jak sam się leczę, to i, i ciebie? Nie. Ale dobra, regenerujesz się, to nie ma problemu. Zbieramy tu prowizoryczny skafander, technologia plus pięć. Kaseta nabity i pistolet. Kurczę, ten karabin jest niesamowity, ale no szybko, tak szybko wypluwa amunicję, że nie można się połapać. Wezmę pistolet póki co. A ty w ogóle strzelałaś z tego karabinu, moja droga? Lekka amunicja, szabla. O, tu coś. Kompas. Później poczytamy o kompasie. Na razie się tu rozejrzyjmy. Co to jest? Kaseta nabity. Amunicja. Kurczę, sporo kasy się tu znajduje, co? Znaczy, znaj- y, można znaleźć, może w ten sposób. Części pancerza, świetnie. A to? Kosmoszlugi. Nie wiem, co to jest. Musimy o tym poczytać, ale nie teraz. Teraz mi się nie chce. <laughs> O, paszczak ten cały, czy paszczur. Wydaje mi się, że ta ikonka tutaj biała u dołu ekranu to nas informuje, że mamy uszkodzony pancerz, nie? E, pozytywka. Nie w pełni, że tak powiem, chroniący nas, nie? No, sześćdziesiąt pięć ma tylko, już mu zostało. Szybko się zużywa, kurczę. Znaczy szybko się zużywają te pancerze. A tutaj go naprawić nie mogę. Być może, a poczekajcie. Co to jest? Zdejmij, upuść, napraw. Ale nieaktywne. <laughs> Widocznie będę potrzebował więcej statystyk.
Tak? Hmm. I co, naprawiłem? Nie. Tutaj mam to koło wyboru, nie? Mogę go upuścić, mogę go zdjąć, mogę rozmontować i mogę naprawić, ale nie mogę naprawić. Mogę z... O, jaki kurczę śmieszny jesteś. <clears throat> Ten też nie jest w pełni sprawny, nie? Ten teraz ma piętnaście, no ale i tak ma dużo. Dobra, zakładamy to i ten wojskowy hełm. Dobra jest. Nie ma co przesadzać. Co to jest? Wytrych. Świetnie, przyda się. Kaseta nabity. Znowu coś podniosłem i nie przeczytałem co. <laughs> Tam gdzieś mam iść. Zaryglowane? U, co to jest? Co to za stwór? Ten pierwotniak, czy jak mu tam? No, pierwotni. Ten eksponat przygotowany tak, aby przypominał parę potężnych pierwo- pierwotnych. Wymagał szeroko zakrojonych badań terenowych. Uczcijmy chwilę ciszy ba- chwilą ciszy badaczy, którzy oddali życie w pogoni za autentycznością. <laughs> To lubię. To lubię. Taki, kurde, trochę czarny dowcip. O, a to są te cudaki, jak one się... Kanid. Beta lupus familiaris. Lupus to wilk. Czyli taki beta to nie, chyba pierwotny, nie? Pierwotna rodzina wilków. Kanidy można znaleźć na terenie całej Szmaragdowej Doliny. Stworzenia te występują w dwóch odmianach, udomowionej i dzikiej. Dzikie kanidy polują w sforze, no tak jak wilki. Choć udomowiony kanid może być lojalnym towarzyszem, to wciąż dzikie zwierzę, z którym należy obchodzić się ostrożnie. Czyli tak jakby ten udomowiony to coś e, na zasadzie psa. A tam, przepraszam, mogę? Dziękuję. Ale żebym tu nie zapomniał. Łącznik obejściowy. Ciężka amunicja. Tego nie mogę podnieść, rozumiem. To dekoracja tylko. Ryby jakieś. Słończyk. Salmonidea salnis. Salmonidea salnis, proszę. Jeśli ocean i rzeki to serce Jeżeli ocean i rzeki to serce i arterie Szmaragdowej Doliny, to słończyk jest jej niezwykle wartościową krwią. To mięsista ryba żyje w oceanie i migruje w okresie tarła, płynąc w górę rzeki. Tak jak tu, no nie? Słończyk to gatunek semelparyczny, co oznacza, że ryby giną po jednym tarle. Wówczas e, niezawodne maszyny Kosmoluba zbierają ich zwłoki, które są czyszczone, przetwarzane, puszkowane i dostarczane, prost, dostarczane prosto na stoły naszych klientów. No i mała reklama też się wkradła tutaj. Korporacyjna. O kurde, tu coś jeszcze. Czemu to jest zasłonięte? Co tam jest? Dlaczego nie mogę tam wejść? Może jak to uruchomię? Już wkrótce modliszyca Varanus toxo, toxoderidea. O matko jedyna. <clears throat> Przepraszam. Podziwiaj wielką modliszycę, królową gniazda. Importowany z planety Terra jeden okaz zadziwia i pobudza wyobraźnię. No i gdzie ona jest, ta modliszyca? Podejrzewam, że my odwiedzimy planetę Terra jeden jako zewnętrznego, jako zewnętrzny świat tytułowy. Coś tu jest? Co to? Jakieś zwierzątko, ciężka amunicja, jakieś zwierzątko tu się odzywa. No, to ten paszczak cały, czy jak mu to? Dobra, poleciał sobie gdzieś. Tu coś jeszcze jest. Lekka amunicja, ogniwa. Ogniwa to mogą być... O! Stenabity. Adreno. Przejęcznik. Klucz do ambulatorium. Wyśmienicie. Tu jakiś alkohol pewnie. A gdzie jest samo ambulatorium? Tam było zaryglowane? Zaraz, gdzie to było? Tu? Czy tędy weszliśmy? Nie, to jest wyjście. To tutaj, dobra, tutaj, tutaj już mam. Kurde, ale mam przecież klucz. Widocznie nie od tego.
Tędy? Nie, to nie są drzwi. Hmm. No chyba powinien automatycznie użyć tego klucza, nie? Nie muszę go jakoś wyjmować, co to jest. Podnieść przedmiot. Mgła derwisza. Dobra, później poczytamy o mgle derwisza. Na razie jestem mocno podkopcony. O, może tu coś. Tak. Co jest? O co ci chodzi, dziewczyno? Gdzie ty jesteś? Tu jest. A ty byś nie chciała tego zrobić? Nie? Może tak.
Yep, be right over.
No to dawaj. Nie, jednak nie. Jednak muszę sam. No dobra, a co to? Kaseta nabity. Kosmoszlugi. Kosmoszlugi wymyślili nazwę, kurde mol. Ale za mało mam tych, nie? Bo to są te łączniki chyba, tak? Te łączniki służą do hakowania. Rozumiem. Zaraz wam pokażę, które nawet chyba. Gdzie? To chyba nie tu. Też nie tu. O te. Łącznik obejściowy. Narzędzie używane do włamywania się do komputerów. Właśnie. No to kurde mol, jak mam tam przejść? Mam klucz. A wpuścić mnie nie chcą. Masz jakiś pomysł, gdzie ty jesteś?
Yeah, huh?
Nie masz pomysłu. A może mogłabyś to otworzyć?
Heading back.
Nie, raczej nie, bo się tylko drapiesz po główce. Dobra. Spacer's Choice. Czyli kosmolub w wolnym tłumaczeniu. O, ile tu notatek różnych, różnistych. A może nie. Może... A, tam jeszcze jest pan niemiły. Nie widział mnie? Giń, poczwaro. Gdzie on jest? Załatwiłaś go? Pięknie, dziewczyno. Może tędy przejdziemy do ambulatorium. Co to jest? Szabla, tak? Szabla wartownika, przyda się. Kaseta, ciężka amunicja, adreno. Świetnie. A ty co masz? Przejęcznik. Kurde, te nazwy są niesamowite. Lekka amunicja. Świetnie. Tam jeszcze coś jest. Adreno.
I tam jeszcze są skrzynusie. Nagroda za zasługi spółki. To samo jest napisane. Średniej wielkości nagroda. Ciężka amunicja, lekka amunicja. Mam nadzieję, że tu otworzymy. Co to? Woda mineralna Arkadianka. Bierzemy. Kurde, kiedy odblokujemy te sloty? Może trzeba w medycynę tam iść? Zobaczymy powolutku, po cichutku. Damy radę. Jest ambulatorium. Mam nadzieję, że... Jest! Otworzyło się, ale tu jest jeszcze wytrych. Ciekawe, czy mam jakiś limit noszonej amunicji, co? To jest to? Zapas leków? A, nowy poziom! pięćset punktów doświadczenia. Ojejku, jakie tu narzędzia ciekawe. Ciekawe narzędzia jak na ambulatorium. Se to nabity. Ale teraz nie będziemy jeszcze do Abernathy'ego wracać, bo pójdziemy sobie jeszcze dalej chyba, nie? Tak sobie myślę. A teraz zobaczę. Um, to jest ten karabin maszynowy, nie? No, mam sporo ammo do niego, a on kurde siecze niesamowicie. Mogę to jakoś otworzyć? Mogę. Haha, ja otworzyłem te drzwi. To to oznaczało, że są zaryglowane i mam łącznik jeszcze jeden, tak? Obejściowy. Teraz będę mógł zhakować? Jeszcze jednego mi brakuje, kurde mol. Szkoda. Później zapomnę, żeby tu wrócić. Ale ciekaw jestem, czy to nie było mm, tutaj połączone z tym i po zhakowaniu tego terminala nie mielibyśmy dostępnego, dostępnej opcji, opcji tutaj zniesienia tych rygli. Tak coś mi się wydaje. Mgła derwisza, Wigorwit i Wigorwit jeszcze jeden. Więcej nic. Dobrze wróciłem, bo Wigorwitu bym nie wziął. A tu jeszcze coś, co takiego? Deko, detoks, nietoks. <laughs> Detoks, nietoks. Ja pierdzielę. No dobra. A szufladki? Szufladki nie. Kosze już sprawdzałem. No dobra, to co? Możemy iść dalej, nie? Zaraz ciekaw jestem, co my tu na mapie. Na mapie mamy budynek. Dobra, postać. dziesięć punktów.
Może w technologię wbijemy w takim razie te dziesięć punktów, żeby nam medycyna podskoczyła, inżynieria. Hmm. Przywództwo może. Zwiększa punkty wytrzymałości towarzyszy i ich umiejętności w walce. No kurde, wszystko by się chciało, ale ja chciałem to dobustować jeszcze, to co rozpocząłem, nie? Tak do pięćdziesięciu. Czyli broń dystansową i rozmowę. Umiejętność obrona. Umiejętność unik zwiększa odległość, jaką postać przemierza podczas uniku i skraca czas trwania szkodliwych efektów startu. O. Inspirowanie. Umiejętność przywództwo i premia do obrażeń towarzysza. Czyli zadawanych obrażeń, rozumiem. Kurczę, ukrywanie się też mnie interesuje, ale nie, no już bądź, będę konsekwentny w takim razie. Pójdę w to. Po pięć punktów. I atut chyba jakiś tam wskoczył. Chcę to zatwierdzić. Dobra, zatwierdziło, nie? Jeden atut mamy. <clears throat> Twoi towarzysze edukują się na temat zabijania. Zabójcza demonstracja. Spowolnienie czasu. Faktycznie spowolnienie czasu trwa dłużej. Hmm. Lepiej niż zużywanie się broni i pancerza o dwadzieścia pięć procent mniej. Sprzedawcy i automaty sprzedające mają na stanie więcej amunicji. Masz podstawowy współczynnik pancerza, który kumuluje się ze współczynnikiem każdego zakładanego pancerza. Oho. Nie wiem, o co chodzi. Na razie. Negocjator. Smykałka do negocjacji. Może kosztować cię kilku przyjaciół, ale odrobisz straty w oszczędzonych bitach. O. Ja wziąłem ten samotny wilk, nie? Też mądry. Och, co ja jestem mądry. Nie wiem, po co to zrobiłem. Jakoś tak się pospieszyłem. To mnie też, gdzie to jest? Traktujesz swoją... To mnie interesuje, bo to się wszystko niesłychanie szybko zużywa, muszę powiedzieć. Wezmę to w takim razie.
Super. Długie jutro. Oddaj leki. Dobra, dobra, ale na razie nie, jeszcze nie. Jeszcze chciałbym to. O, nie, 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 nie. Tak, to. Dostarcz wiadomość Reeda. Reed prosi o przekazanie. Tak, chcę tą Adelaidę spotkać wreszcie. Typ zadania, lokalizacja, region. Grobowa sprawa. Najnowsze. Alfabetycznie. Typ zadania. Główne... No, typ zadania chyba mi najbardziej odpowiada taka, takie sortowanie. Aha, czy muszę wyjść, tak? Żeby cokolwiek mi się tu pokazało. Dobra, dobra, nie ma problemu. Możemy wyjść. Mi brakuje jednego łącznika. Na pewno nigdzie tu nie znajdę jednego małego, nikomu niepotrzebnego łącznika, który umożliwiłby mi zhakowanie tego terminala. No dajcie spokój, może. Ale ja już chyba rozglądałem się dość tutaj... O, tak się rozglądałem, że nie wziąłem nikoplastu. No ale... Dobra, szkoda czasu, idziemy dalej. Gdzie to jest wyjście? Zaryglowane. O, a to ciekawe. Aha, bo to jest, kurde, ambulatorium. No to jak? A się tu pogubiłem teraz, muszę wam powiedzieć mocno. Mocno się pogubiłem. Tutaj mamy już zdjęte rygle, zdjęte rygle. Ale tu jest zaryglowane, nie? A jakbyśmy przeszli, nie, nie przejdziemy dalej w tamtym kierunku. A tu jeszcze lodówesia jest, proszę. Dwugodzinny energetyk i luksusowe filety ze słończyka. A to jest wyjście, tak? Wytrych magnetyczny. Jednak, jednak, kurde, poomijałem tu różne rzeczy. Na przykład kasetę nabity, części do broni, karta ciepowa Arona Dubois. Proszę. Owsi kluski. Owsi kluski, proszę. No już mnie, kurde mol, wkurza, że nie mogę tam wejść. Wkurzam się tym.
Chyba że tędy. Celownik żyroskopowy. A to ci heca. Modyfikacja broni dys- dystansowej. Rozrzut broni minus dwadzieścia. To podejrzewam, że do tego karabinu, który dzierżę w dłoni, by się teraz przydało. Aha, już nie jest zaryglowane. Hmm. Nie, no przecież sobie nie daruję, żeby tego nie otworzyć.
You're fast.
Klucz, oj, przepraszam, klucz. Bloker do ciepła, to ja już to mam, kaseta. Sprytomor. Grzyb zwiększający na krótki czas inteligencję. Coś jak mentaty w Falloutach. Przenikliwość, szybkość regeneracji, wskaźnika taktycznego spowolnienia czasu plus pięćdziesiąt. Pozostały czas półtorej sekundy, tak? Czy piętnaście sekund, przepraszam. Preparat stymulujący. Ambidekstryna. Te nazwy są takie... Nie używa się takich nazw na co dzień i kurczę, tak później ciężko to się wymawia, nie? Siekiera. Łącznika chyba nie było, nie? Kosmolub. Gdy życie nabiera smaku, to tylko przedsmak tego, co mogą dać ci przyjaciele z Kosmoluba. Ośrodek Kultury Szmaragdowej Doliny. Własność spółki Kosmolub. Dostęp do terminalu. Witaj dyrektorze Piquet. Od Rosenberg. Ośrodek Kultury Szmaragdowej Doliny do od Rosenberg. Do wszystkich. Naprawiliśmy programator karty magnetycznej w lobby. Miejmy na nadzieję, że znowu nie zwariuje i nie zacznie strzelać kartami do każdego, kto przechodzi obok. Przypominam, że jeśli pro programator znów się zepsuje i zgubicie kartę, możecie pożyczyć ją od dyrektora lub jednego z pracowników na drugim piętrze. Ira. Jesteśmy zmuszeni... Oto jesteśmy zmuszeni złożyć skargę. Pana obsesja, ale to jest od Tramwell L do Pickett F. Temat proszę z tym skończyć. Dyrektorze Pickett, jestem zmuszony złożyć skargę. Pana obsesja na punkcie modliszycy wyczerpuje nas, nasz budżet i wstrzymuje pracę nad wystawą. To musi się skończyć. Lamont Tramwell, dyrektor finansowy.
A to Ośrodek Kultury, własność od Myśliwi i Tropiciele spółka z O O, Piket F. Temat. Proszę z tym skończyć. Pragnę poinformować o postępach w realizacji pana zamówienia, zamówienia na jedną, w nawiasie jeden, dorosłą modliszycę. Jak zapewne pan pamięta, nasi tropiciele znaleźli w dziczy piękny okaz. Za pana zgodą wysłaliśmy zespół doświadczonych myśliwych, aby go dla pana upolować. Z żalem informujemy, że wszyscy polegli. Niebawem wyślemy fakturę za koszty pochówku zgodnie z naszą umową. Prosimy również o pokrycie kosztów uszkodzonego, zardzewiałego, rozpuszczonego, pożartego lub połkniętego w całości lub częściowo wyposażenia. <laughs> Dziękujemy za skorzystanie z naszych usług. Zapraszam do zakupu kolejnej wyprawy myśliwskiej z rabatem dziesięć procent. Polecamy się na przyszłość. Z poważeniem. Myśliwi i Tropiciele spółka z O O, partner Towarzystwa na rzecz Tępienia Zwierzyny. Podmiot zależny w całości należący do spółki Wszechstronne Zaopatrzenie Wojskowe. Myśliwi i Tropiciele spółka z O O. Uczymy faunę Arkadii okrutnych realiów życia. No super. Bardzo ciekawa lektura. Bardzo ciekawa lektura. Pouczająca, rzekłbym. No dobra, moi drodzy, bo czas już, nagroda znowu. Egzohełm odnowiony, świetnie, i pusta skrytka. Moi drodzy, czas zakończyć tę sesję. Ja sobie zrobię przerwę. Podziękuję wam, że byliście ze mną w tych wszystkich odcinkach. Zaproszę was na kolejne, bo na pewno będą. Mam nadzieję, że pomimo wszystko wam się podobało. Dziękuję za poświęcony czas i zapraszam na kolejne. Zapraszam do innych gameplayów. Chyba się powtarzam, ale okej, zapraszam was po prostu na mój kanał, do gameplayów. I cóż, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.